Adam Zając po niestety przegranym pojedynku na ACB 54. Powiedz, no nie protestowałeś w ogóle, kiedy lekarz przerywał ten pojedynek, czy zgadzasz się w pełni z tym zatrzymaniem?
Znaczy nie, mówiłem, że jestem gotowy, ale to jest ich praca, oni decydują, nie mi to weryfikować. Tak stwierdził lekarz. Myślę, że później okazało się, że miał rację, gdyż mam 12 szwów w środku, zszytą wargę, więc pewnie jego decyzja była dobra. Ja mogłem nie dać się po prostu trafiać, no przeciwnik był troszkę szybszy, w drugiej rundzie mnie wyprzedzał. W drugiej rundzie przede wszystkim strasznie siadły mi ręce i tutaj na wytrzymałości straciłem i pewnie to spowodowało, że zaczął mnie trafiać w stójce, no, rozciął mi wargę i wygrał, był lepszy tego dnia.
Jasne. Powiedz, Łukasz Zaborowski, który nie był w twoim narożniku, właśnie dlaczego nie był twój główny trener w narożniku?
To znaczy, no Łukasz prowadził nas główne zajęcia w Top Shark, ale moimi trenerami od stójki jest Paweł Bobnic, od parteru jest Emil Grzelak, no i Łukasz Zalewski, to jest mój bardzo dobry przyjaciel, który zawsze jest ze mną w narożniku, a ponieważ trzy osoby mogły wyjść tylko do narożnika, no to to jest mój narożnik, ale Łukasz też był ze mną w szatni. Po prostu nie mógł wyjść do oktagonu, bo takie są tutaj zasady, że trzech tylko może wyjść do klatki.
Jasne. Poza rozciętą wargą właśnie, siniakami i tak dalej, jakieś większe obrażenia?
Znaczy głównie mam rozciętą wargę i obity nos. Poza tym czuję się dobrze. No i troszkę psychicznie. Muszę sobie z tym teraz jakoś poradzić.
Tak.
Taki jest sport.
Ale doping Polonii był niezły.
No to niezłe. Muszę przyznać, że atmosfera, ogólnie gala bardzo fajna, na wysokim poziomie i atmosfera naprawdę super.
Dobra, powodzenia w takim razie.
Dzięki.